W czwartek, dziewiętnastego października, w auli Collegium Polonicum w Słubicach odbyła się inauguracja roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Każda taka inauguracja jest wyjątkowa, a ta jest wyjątkowa szczególnie, bo w ubiegłym roku nastąpiła zmiana władz rektorskich w Wiadrinie. W tym roku także pojawi się tutaj nowy pełnomocnik do spraw dydaktycznych, pani profesor Justyna Krause-Piesz. No i mamy cały szereg nowych inicjatyw, które ruszają. To jest Centrum Współpracy Polsko-Ukraińskiej, to jest prowadzony wspólnie kierunek dotyczący humanistyki cyfrowej. Czekamy jeszcze na decyzję w sprawie wspólnego kierunku dotyczącego studiów o Niemczech. Także jak Państwo widzą, całe mnóstwo rzeczy się dzieje, rozgrywa, są kolejne pomysły, jest złożony wniosek o projekt, który będzie sprzyjał rozwojowi Collegium Polonicum. Wyjątkowy rok, na pewno. Takie transgraniczne placówki na, y, uczelniane to jest ogromna rzadkość w skali całej Europy i dlatego tu Słubice mogą się pochwalić taką Collegium Polonicum, ale też podzielić swoim doświadczeniem z innymi podobnymi placówkami, z innymi uczelniami. Myślę też, że to transgraniczne położenie jest niezwykle atrakcyjne dla przybyszów czy z Ukrainy, czy z innych krajów, a obserwujemy też to, że coraz więcej osób się przemieszcza, czy w poszukiwaniu pracy, czy po prostu w poszukiwaniu, w poszukiwaniu nauki. A Słubice mają wyjątkowo dobre warunki jako miejsce transgraniczne i miejsce, które ma bardzo dobrą infrastrukturę, także mieszkaniową dla studentów.
Czego można życzyć najbardziej studentom pierwszego roku?
Fakt, że mieszkamy w kraju europejskim, że otwierają się przed nami perspektywy europejskie, że macie Państwo przed sobą otwarty świat i warto go poznawać, poznawać w dialogu, w porozumieniu z innymi, to jest ta największa wartość, którą
Której moje pokolenie nie miało, nie znało i może dlatego właśnie my doceniamy to najbardziej. Życzę Państwu powodzenia i przede wszystkim wiary we własne siły, bo ona zawsze się przydaje.
Wybrzmiała Gaudeamus Igitur, a więc radujmy się i kolejny rok akademicki Collegium Polonicum filii Poznańskiego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza formalnie stał się faktem. Nam pozostaje tylko dołączyć się do życzeń dla studentów przekazanych przez panią rektor.